Dzień dobry, cześć. Nazywam się Zuzanna Borowczyk i być może niektóre z Was i niektórzy z Was już mnie kojarzą, dlatego że mój projekt, czyli Babska Środa, już trwa od dwa tysiące dziewiętnastego roku w Jarocinie. I teraz dzięki temu projektowi możemy działać dalej na trochę szerszą skalę. Wcześniej spotykałyśmy się z kobietami lokalnie, z tymi osobami, z tymi paniami, koleżankami, dziewczynami, które mieszkają w Jarocinie i okolicy, które inspirowały nas swoimi historiami, z którymi mogłyśmy sobie porozmawiać, poplotkować o życiu, o wszystkim tak naprawdę. A teraz dzięki temu, że projekt jest dosyć duży, możemy porozmawiać też z innymi osobami, z innymi kobietami. Możemy rozszerzyć zakres naszych działań tak naprawdę na całą Polskę. Więc jeżeli znacie jakąś kobietę, macie jakąś koleżankę, może mamę, babcię, nie ograniczamy się absolutnie wiekowo, w żaden sposób właściwie. Jeżeli macie kogoś takiego, znacie lub może same jesteście osobą, która jest inspirująca, która chce nam opowiedzieć ciekawą historię, chce się spotkać z fajnymi babkami i po prostu porozmawiać, zapraszamy, weźcie udział w naszym projekcie, bo właśnie na Was czekamy.